Kurde, ty. On składa jaja. Weźmy się tu rozejrzyjmy, może znajdę gdzieś. Jest i ty, pa, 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 gniazdo jest. Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Ascended. No i słuchajcie, w poprzednim odcineczku byliśmy w jaskini, aczkolwiek z tej wyprawy to ja szczerze mówiąc nie jestem zbyt zadowolony. Nie podobało mi się tam, nie, nie podobało mi się tam. Eee, też możecie dać znać, co wy w ogóle myślicie o tych jaskiniach. Eee, bo z jednej strony chciałbym pokazać jaskinię na odcineczkach, ale z drugiej strony, kurde, no nie ma tam co pokazać. No i chociaż jakby tam zrzuty jakieś się pojawiały i, i tego, i, i żeby jakieś fajne schematy znaleźć, to wiecie, jakiś by, by było wow, ale schemat znalazłeś, Mosiek, super, kurde, nie? E, ale jeśli nie widzieliście poprzedniego odcineczka, no to oczywiście serdecznie zapraszam was do zobaczenia poprzedniego odcineczka i już teraz możecie zostawić łapeczkę w górę i napisać komentarz dla zasięgów, żeby pomóc rozwijać mi kanał. No i słuchajcie, w dzisiejszym odcineczku, czekajcie, zjedzmy kotleta, zróbmy miejsce w ekwipunku. Eee, widzieliśmy ostatnio śmiesznego dinka i w sumie chciałbym go oswoić, jego się nietypowo oswaja i wydaje mi się, że może być w sumie spoko, nie? Będziemy potrzebowali Fermented Sweet Melon. Eee, do tego będziemy potrzebowali Beer Barrel. Eee, niestety, piwko się bardzo, bardzo długo robi, więc yy, no będziemy musieli troszeczkę poczekać na to. Zróbmy... Yy, zrobię może dwie beczki w sumie, albo... Mm, dobra, dwie beczki wystarczą. Dwie beczki wystarczą, poczekam trochę, e, zrobię troszeczkę tych, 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 tych. E, nie patrz, nie pamiętam, tam był jeden gość właśnie na dużym levelu, ale nie pamiętam, ile on tych, e, tych, tych e, melonów chciał. No ale to zobaczymy. Będziemy ważyć piwo, no. Będziemy, słuchajcie, ważyć piwo. Mogę tu ważyć piwo i tu? Kurde, nie mogę. Weź to podnieść jeszcze. Dobra. Tchacz. Kurde, ja mam tylko tyle? No dobra. Niech będzie tyle. I jakieś berki tu trzeba wrzucić. Water in this. Ale to będzie miało wodę. Dobra, będzie miało wodę. Dobra, super. I berry. Wait for fermentation, then fill up a glass jar. Czyli co, ja muszę słoiki tutaj wsadzić jeszcze? Kurde, dobra, zróbmy kilka na wszelki wypadek, bo nie wiem, ja nigdy piwa nie robiłem w tej grze. No dobra, słuchajcie, w międzyczasie jak yy, ten tego... Kurde, co ja zrobiłem? Aha, portki założyłem. Eee, jak się robi piwko, to może polecimy po skarb, nie? Dobrze by było. Nadal Gościu, chcesz mnie zabić? Nigdy w sumie tak nie miałem, że jak zeskakiwałem z wiwerny, że mnie zrzucała od razu. Zawsze jak wiecie, wiwerna gdzieś tam pikowała na dół, żeby wylądować, to mimo wszystko stałem na niej. Nawet jakbym miał gdzieś tam, nie wiem, na pięcie tylko się trzymać, to i tak stałem na niej. A tutaj ta wiwerna jak ląduje na ziemię, to, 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 to ciebie zrzuca i ty spadasz na dół i, i tracisz pół H P. Gdzie te skarby? Ty, pode mną. To dawaj. I co my tu mamy? Siodło kurde na raptora. Jak ja nawet raptora nie mam. I to był, yy, i to był ten lepszy zrzut, yy, lepsza mapa niby. Teraz sprawdźmy tą prymitywną. Ogólnie mało mapek dropie. Fajnie by było w sumie, jakby więcej tych mapek leciało. Też, yy, wiecie, dużo dinków zabijam i po prostu nie mam wagi. Mój dinozaur po prostu nie podnosi nawet tych map. I ja często o tym zapominam, żeby woreczki sprawdzać i, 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 i tak to właśnie wygląda. Co to kurde pod wodą jest? No skarb pod wodą. Ale jaja. No że mam sprzęt do nurkowania. Nie wiedziałem, że może być skarb pod wodą. Ja w ogóle mogę użyć łopaty pod wodą? Ty, ale jaja. A dobra, zapomniałem, że podążanie mam na wiwernie. Dobra, co my tu mamy? Koolasuchus. O kurde. Wiwerna, pomóż! <clears throat> No dobra, no to musimy zrobić to w takim razie inaczej. No myślałem, że, że będzie łatwo, że myślę, że będzie szybko, no, że będzie szybko, no, a tu dupa żyć, no dobra, dawaj to. I dawaj Glaukusa. Co ty robisz, Glaukus? Co on robi? Jak on dziwnie pływa. Co ci się dzieje, gościu? Płyń normalnie. Ty, no ja nie mogę mapy tu użyć. Ała! Pomocy! No pomóż mi, gościu! No przecież zabije mnie! Jaki typ, no! Co to kurde za mapa pod wodą jest, no? Co to ma być? Ani mapy użyć pod wodą nie mogę, kurde, pewnie łopaty też wyciągnąć nie mogę, co za... Teraz mnie pewnie piranie zeżrą, nie? No oczywiście, że tu jest pirania. Gdzie jest mój Glaukus? Mam pomysł. Ja mu gwiznąłem agresywny, nie? Nie mam pojęcia, gdzie on jest. Tam jest.
O, no tu. Synek. On w ogóle da, cały czas tak dziwnie pływa. Nie wiem, co, o co tu chodzi. Dobra, a gdzie mój lucik? No właśnie, przecież po to przysz- przyszedłem. Tu jest. Znowu pancerz popsuty. W ogóle ja mam beznadziejny pancerz cały czas, kurde, bo przecież nie da się tu nic znaleźć, żadnych zrzutów nie ma nic, kurde, w tych jaskiniach. M- masakracja to jest, masakracja, dobra. Ja nie wiem, bo ja, kurde... Ty, Glaucus, jesteś e, troszeczkę useless tutaj w tym momencie do tego skarbu. Nie przydasz mi się. Przestań pływać. E, otwórzmy mapę. Dobra, mapa jest tu. No i płyniemy. Chodź za mną. Jak coś, to mnie broń. Jak ja mam to wykopać tutaj? Ciekawe. Ty, wykopałem. Wow! Warto było umrzeć dla tego zrzutu. Znaczy, skarbu. Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. No dobra, po długim czasie oczekiwania, słuchajcie, mam po jednym yy, tym, tym, tym yy, piwka. Czyli będę w stanie zrobić dwa fermented melony. <laughs> Ja pierdziu, i to mi nie wystarczy, żeby gościa oswoić. No dobra, no nic, no spróbujemy, no spróbujemy, zobaczymy, zobaczymy, co Spyglass pokaże i zobaczymy ewentualnie, ile tam będzie wchodzić. Jak będzie mało wchodzić, no to trudno, spróbujemy sobie oswoić coś innego. A piwko będzie się nam przynajmniej robić, nie? Eee, czy ja, kurde, naprawdę nie mam żadnego melona? Ty, gorąco mi jest, a mi ostatnio chyba umarł ten Pyromane. Albo leży tam na dole, bo przecież ja tu wychodziłem z gry. Ty, no jest. Faktycznie. <laughs> Dobra, e, no w każdym razie i tak, i tak samicę sobie wyrzucę, bo samica mi zdechła ostatnio. Zrobimy tak, hop hyc. Hop hyc. Ała. Muszę tu y, dokończyć ten, ten, ten. Będziemy chcieli za niedługo Rexy oswajać, aczkolwiek no ja bym właśnie chciał... Yy, yy, też powód, dla którego chciałbym właśnie zrzuty yy, ogarnąć sobie i w jaskiniach coś pozbierać, jakieś schematy, yy, bo ja mam strasznie słaby pancerz, nie? A chciałbym Rexa spróbować oswoić, yy, tylko że tego Rexa się oswaja troszeczkę inaczej niż normalnego Rexa. Yy, bo te tyranozaury, one są z moda i je się oswaja właśnie w podobny sposób, jak się oswaja Carcharodontosaurusa. Czyli trzeba mu przynieść ciało jakiegoś dinozaura. Z tą różnicą, że to ciało muszę cały czas trzymać w ręce.
Trzymam w ręce i on dopiero je musi zjeść z moich rąk. A co za tym idzie, prawdopodobnie on też mnie ugryzie. Więc chciałbym mieć lepszy pancerz, żeby nie zginąć, nie? Od razu. Yy, bo to lipa trochę będzie. On mnie ugryzie dwa razy i mi się pancerz zepsuje tak naprawdę. Yy, dlatego chciałem mieć lepsze, lepsze te, nie? Lepsze, lepsze, no, no wiecie, no, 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 no wiecie, no. Yy, I no rozczarowałem się w tej ostatniej jaskini. No, tak bardzo bym powiedział, że się rozczarowałem. Kurde, patrzcie, jak ja latam. Dobra, dawaj tu. Hop hyc. Dwa melony, hop hyc, cztery melony. Jak to tak mało tych melonów? No dobra, fermented melon. No ja jestem tylko dwa w stanie wykraftować. Mam nadzieję, że to się nie psuje jakoś bardzo szybko. No to już jest zepsute, więc nie powinno się to psuć szybko. Pół godziny. O ja pierdzielę. I jeszcze na dodatek się nie stakuje. O jasna dupa i kamieni kupa. A trzeba było to kraftować na miejscu. Eee, no dobra, no to w takim razie lecę do Redwoodu i szukam takiego kurczaka. No i spróbujemy sobie gościa oswoić, no. Próbujemy sobie gościa oswoić. Teraz nie wiem, no chyba gigantoraptorem tam będę biegał, bo jego będziemy musieli obić do dwudziestu pięciu procent H P, e, a potem go będziemy musieli złapać w bole. E, bole mam już przygotowane, mam cztery sztuki, powinienem trafić, mam nadzieję. E, cztery szanse, no to, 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 no to, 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 no to, no to dużo. Cztery szanse to jest dużo na trafienie bolą. No i potem go karmimy tym, nie? I teraz się w sumie zastanawiam, jak to będzie wyglądać yy, później, nie? Nakarmię go raz i co? I on zaśnie? Czy, czy się oswoi? Bo przecież bola to tylko dziesięć sekund, nie? Co potem? Ja nawet nie pamiętam, kurde, jak on się nazywał, ten gość. Weźmy Spyglassa. Jak on się nazywał, ten kurczak? Bo bym se go wpisał w tego, nie? Wpisałbym se go w tego. Dzynxa. He? Co to było takie głośne? A co to jest to? POSTOSUCHUS. To jest sto sześćdziesiąty piąty level. Cannot be tamed, but they produce nest in the wild. Evelugerant. Kurde, ty. On składa jaja. Weźmy się tu rozejrzyjmy, może znajdę gdzieś. Jest i ty, pa, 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 gniazdo jest. sto sześćdziesiąty piąty level? A jajko jest? Ty, ale nie widzę jajka. POSTOSUCHUS nest. No jajko już ktoś ukradł, nie? Jakiś ham, bober ukradł jajo. Może się wykulało z gniazda albo coś. No nie, no nie bardzo. Dobra, yy, bo tego, zapomniałem już, po co tu przyleciałem. Bo mi się fermented melony yy, zepsują. Szukamy kurczaka. Kurde, jak on się nazywał ten chłop? No jakżeż on się nazywał?
Co jest? Tek, ino, tre, co, coś tam. Ej, ja wiem co to jest. To jest taki piesek. Widziałem to na Folglarze jak graliśmy. W Folgrarze. Eee, w sumie fajnie będzie też to spróbować kiedyś oswoić. Eee, widzę, że tu na tym, na Doedingurusie widziałem, że on krwawienie zakłada jakieś. Może też być ciekawy dinek. W sumie, bo on stakował jakby, tak jak yy, Deinosuchus. Ciekawy jestem w sumie, jakby było, jakbyśmy go na bossa wzięli. Ej, to by nie było głupie w sumie. Ej, trzeba będzie to zapamiętać. I no, coś tam, coś tam. Napiszcie mi komentarz. I no, coś tam, coś tam. E, a ja wtedy przypnę wam serduszko i tego. I będę pamiętał, że muszę takiego gościa oswoić. Nie? <laughs> Ha, kurde, ty. No, to żebym wymyślił teraz plan. Plan doskonały. Dobra, znajdźmy kurczaka. Kurczak? Nie, to goblin. O, patrzcie, postosuchu znowu. Stink breath. O, śmierdzi mu z, <clears throat> z buzi mu śmierdzi. Gdzie masz jajo? Dobra, za chwilkę poszukamy jaja. Najpierw kurczak. Później wpiszę najwyżej sobie w tym, w szukajkę Postosuchusa i znajdziemy jakiegoś na dużym levelu i spróbujemy zlokalizować jakieś jajeczko wtedy, nie? No, bo to, to też tak nie ma sensu. Jajko na setnym levelu, co to, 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 to nie dostanę, wiesz, co innego oswoić gościa na setnym levelu, bo wtedy będzie miał sto pięćdziesiąty chociaż, nie? A gdzie to tam? Jajeczko na setnym, to się nie, nie pyli się to. Nie pyli się to. A tu co to jest? O, zobaczcie, tu jest ino coś tam, coś tam i on jest zwykły i jest jeszcze tekowy. No i teraz w sumie możemy się zastanowić, nie? O kurde, chciałem poczytać, jak się go oswaja. To mi go chamy bobry zabiły. Kurczak? Nie, to Terrorbird. I wiecie, że ja nigdy Terrorbirda nie oswajałem w tej grze? Chyba. A, a może oswajałem. Nie, dobra, cofam to, co powiedziałem. Jednak oswajałem. Tu jest też jakiś Postosuchus. Nie, to Carnotaurus. God damn it. No podobne dinki to są. No ale gdzie ten kurczak? Jak on się nazywał? Ty, no tu jest. Kelenken. No właśnie, Kielenka. Kielenka. Dobra, weźmy, w, wpiszmy Kelenkena. Minimum setny, a wezmę tu dwieście. Może się respią na wyższym poziomie. Dobra, bo ja znajdę jakiegoś mocarnego Kelenkena, a tego. A się okaże, że i tak nie będę miał wystarczająco melonów, żeby go oswoić. Tu jest fajny na dwadzieścia osiem ataku ma. Dobra, to spróbujmy w takim razie tego gościa oswoić. Kurde, wiatrak zapomniałem wyłączyć, wybaczcie za, za hałas. Dobra, mamy Kielenkena. Dobra, przeczytajmy raz jeszcze. O kurde, o kurde. Kelenken! Dobra, został sam Kelenken.
Dobra, to jest dwadzieścia pięć procent. Dobra, jeszcze raz go ugryzę. Dobra, mamy bolę. Melon na slot. A, zobaczcie, tutaj dużo, dużo dłużej bola trwa, no ale zobaczcie, że ja dwoma melonami dałem mu tylko tysiąc torporu. I on cały czas jest ready to eat tak naprawdę, więc można, można go cały czas karmić, ale no potrzebuję dużo więcej piwka. Na tego gościa potrzebowałbym no z piętnaście piwa. Więc... No żeli papą! No żeli papą! No myślałem, że się uda gościa oswoić, ale się nie uda oswoić gościa. No ale wiemy przynajmniej jak to robić, nie? I ile tego, tego wchodzi, więc czegoś się dowiedzieliśmy. To w takim razie znajdźmy yy, Postosuchusa. Kurde, a może bym oswoił też tego, tego... Jak, jak mu było? Napisaliście mi komentarz, ej. Przypomnijcie mi jeszcze raz. Szybciutko. Jak to było? Dobra, tutaj jest gość, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem H P. Ty, zaznaczyłem go i zniknął. Albo prawym kliknąłem i zniknął. Fajne H P ma. Ten ma fajne H P. Tu jest fajny atak w miarę. O kurde, tu jest kozacki atak. No dobra. Rozejrzyjmy się w takim razie tutaj w tych y, trzech miejscach. Jak on ten miał, ten gość i coś tam, coś tam. Ten osobnik mógł spaść z góry. Nie jest po powiedziane, że on się tutaj zrespił. Nie widzę gniazda. Ty patrzcie, śpi sobie. Leży sobie. A gdzie masz jajeczko, kolego? Ten miał super H P. Ale nie stękaj, gościu, nie stękaj. Masz kotleta, żryj. Kurde, i powiem wam szczerze, ciężko znaleźć jajko. Jest jakiś dinek, który podświetla jajka? No i co? Tu jest jeden, a trzech zaznaczałem. Dobra, lecę tam. Tamten miał dobry atak. No i zabił go, nie? dziewięćdziesiąty bandit go zabił. To chyba świadczy o tym, że ten dinek nie jest zbyt dobry.
No ale nie ma, oni nie robią tych jajek. Przecież no powinno tu być jajeczko, nie? Gdzieś w okolicy. No też w sumie ciężko powiedzieć, gdzie to dokładnie jest, nie? Więc on mógł to jajko wszędzie zrobić. Aczkolwiek on w sumie powinien łazić, łazić gdzieś bardziej właśnie mm, koło swojego gniazda, nie? Tylko że ten się akurat bił z goblinem, czy tam z bandytą jakimś, no nie wiem. Ciężko powiedzieć. Mgła nie pomaga ani trochę. Eee, dupasić. Kurde, no szkoda, bo widzieliśmy już jedno gniazdo, nie? Widzieliśmy gniazdo, ale z jakiegoś dziwnego powodu było puste to gniazdo. Nie wiem, czy mogło się zepsuć jajko? No w sumie mogłoby się zepsuć jajko, nie? Aczkolwiek w sumie nie wiem, jak to działa dokładnie z tymi jajkami. A, to teraz w to miejsce, gdzie lecę, były dwa postosuchusy w jednym miejscu. Tylko nie wiem, to, to takie dziwne to jest. Gdzie to pokazuje, kurde, że niby... No dobra, to nieważne, nie było tematu. Ten drugi też tu jest. Kurde, no gdzie ich tam wywiało? A tutaj teraz nie możemy sprawdzić. Kiedyś się dało sprawdzać przez skałę, co tam się dzieje. Teraz już nie sprawdzę. No dobra, czyli tak, no to to, to odpada. Żaden z nich jajka nie zrobił. No to jest aż dziwne. O! Ten siedzi na gnieździe. Jest jajo, jest jajo! I on se siedział na tym jaju. A! On se normalnie siedział na tym jaju. Gdzie to jajo jest? O, patrzcie, fajne. I gniazdko znika. Ciekawy jestem, co się stało z tamtym gniazdem, ee, co tam znaleźliśmy, nie? Gniazdo było puste. W sumie ciekawe. Dobra, no i czyli mamy gościa z y, H P tak naprawdę. Dobra. Sprawdzę jeszcze tego na sto sześćdziesiątym i tego. I wrócimy do bazy chyba. W sumie fajnie, nie? W sumie fajnie, że ten, że że te mody dodają właśnie takie dinki, które gdzieś tam jajeczka składają i, i w ogóle, nie? Ja wiem, że do Ark Survival Evolved był taki modzik, który właśnie ee, sprawiał, że wszystkie dinozaury jajeczka składały. I żeby oswoić tam jakiegoś dinozaura właśnie, no to trzeba było to jajeczko ukraść. No a tam zawsze przy tym jajeczku statko małe biegało gdzieś, nie? I, i fajne, fajne, fajne takie rzeczy są, bo to też w sumie zmienia troszeczkę styl gry. Yy, więc moim zdaniem fajnie. No dobra, zobaczcie, oni się tu biją z pandą. A może jak jest samiec, to nie może mieć. Ej, ja w sumie nie sprawdziłem. Ale to jest samica na sto.
siedemdziesiątym piątym. No nie no, tutaj w tych krzakach to ja nie, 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 w życiu nie znajdę jajka. No patrzcie, tu jest ta samica, ona się teraz położyła. No ale ona tutaj gniazda nie ma. To czemu ona tu leży? Dobra. Olać to, słuchajcie, nie wiem, co z tymi jajkami. Mamy jedno, to jest najważniejsze. Zobaczyłem na mapce, że jest ten Ino, coś tam, coś tam, nie? Nie wiem, czy go będziemy oswajać. Tamable passive, no dobra, no ale... Ale jak mam go niby nakarmić? No niby pasywnie się go oswaja, tylko kurde właśnie jak? To jest kurde doskonałe pytanie. Czekaj, bo ja nie wiem teraz, czy on do mnie leci, czy do tego niedźwiedzia. No mam kibelka, kurde, mogę spróbować w sumie. Hmm. W sumie no, tak naprawdę no jest niby opis tego dinka, ale nie jest nic napisane tak naprawdę, jak go oswoić. Tamable passive, no i koniec. Hmm. Nie wiem, pomyślimy. Pomyślimy, może w następnym odcineczku spróbujemy sobie gościa oswoić. A tymczasem wracam do bazy, wyklujemy sobie tego gościa i spróbujemy, no przetestujemy go, nie? Aczkolwiek no tam widzieliśmy go w walce mniej więcej, jak walczył z goblinem. No i goblin go naklepał, więc raczej tutaj jakiegoś szału się nie spodziewam, no ale przetestować możemy. Spróbowaliśmy Kielenkena, e, no i tego Postosuchusa znaleźliśmy jajeczko, więc spoko. Ale no, e, trzeba będzie pomyśleć jeszcze, e, jak oswoić tego ini coś tam, nie? No dobra, no mamy Postosuchusa. trzydzieści pięć H P, no słaby atak, no ale H P dobre. Szkoda, że ten gościu, co miał dużo, dużo tego, dużo mm, ataku, to nie, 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 nie miał jaja. W sensie gdzieś tam może jajko było jego, ale kurde, no ciężko takie coś znaleźć. Dobra, no nic, przygotuję siodełko. Mamy jeszcze jakieś piwko? Ty, jest jakieś piwko. To elegancko. No dobra, no to, to już widzę, że można z niego strzelać, spoko. Można nim zbierać materiały. Eee, ma chyba miejsce na pasażera? Nie, może to tylko tak siodło wygląda. Nie, ma pasażer, yy, siodło. Jest ten. Siodło, tego miejsce pasażera. Co to kurde na tym siodle jest? Patrzcie, jakiś goblin. Yy, I tego, i co? I tu można strzelać i można tego ładować, no coś tam, coś tam, nie? No dobra. W każdym razie przetestujmy go w takim razie w walce. Dość szybki. Nie podskakuje. To minus. Minus za to, że nie podskakuje. Serio, kurde, nic tu nie ma? Ja muszę z Therizino walczyć?
Podpalam? Nie, to Pyromane go podpalił. E, nie wiedziałem, że ten maluch mój na, na plecach, co go mam, on może gościa podpalić. Ale jaja. I wsysnął ogień z niego. Tylko musi mieć zasięg oczywiście, nie? No widzicie, tego malucha nie podpali. Dobra, prawy, kontrol C. No nie, nic, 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 nic specjalnego. Ten dinozaur nic specjalnego nie ma. Jeden ataczek. No i właściwie to tyle. Nie wiem nawet, o co chodzi z tym Sting Breath. Nie mam bladego pojęcia. Bo nie ma ani specjalnego ataku, jakiegoś, nie wiem, serowego zionięcia, czy, czy coś, nic. Więc nie wiem. No, no nic specjalnego ten dinozaur, no nic specjalnego. Ehm, no ale dobra. No słuchajcie, w następnym odcineczku... Wow, wow, wow. Synek! Coś ty to zrobił? Ty. Wziąłem go z, z tego, wyrzuciłem jak był mały i on nagle się zrobił duży i pobiegł gdzieś tam. Po co on tu pobiegł? Dobra, w każdym razie e, jeśli dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać komentarz. Na pewno nie pływak Mosiek, a ja przypnę wam serduszko. No ale słuchajcie, jeśli chodzi o dzisiejszy odcineczek, to by było tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. A ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!